Czy kiedykolwiek zastanawialiście się, dlaczego możecie czuć się zmęczeni przez cały dzień, a mimo to budzicie się w nocy wielokrotnie, nawet teraz, gdy zbliżają się święta, a wszystko, czego pragniecie, to poczuć się wystarczająco wypoczętym, aby cieszyć się spokojnymi porankami, ciepłymi spotkaniami rodzinnymi i prostym komfortem zimowych dni? Wiele osób starszych nie zdaje sobie sprawy, że coś bardzo drobnego w ciele może przerywać sen na długo przed porankiem. W miarę starzenia się nawet delikatne zmiany temperatury nocą, krążenia czy spowolnienia działania układu nerwowego mogą cicho zakłócać głęboki sen. Dziś chcę podzielić się czymś, czego wielu seniorów się nie spodziewa, prostym składnikiem kuchennym, który może pomóc ciału w pełniejszym odprężeniu podczas tych chłodniejszych, świątecznych nocy. Większość osób myśli o cebuli tylko jako o produkcie do gotowania, a tymczasem ciało reaguje na jej naturalne związki w sposób, który może wspierać ciepło, komfort i głębszy wypoczynek. Nazywam się dr Helena Marczyk i od lat pracuję z osobami starszymi, które czują się wyczerpane w najbardziej intensywnych i radosnych okresach roku, ponieważ po prostu nie mogą przespać całej nocy. Wielu seniorów mówi mi, że zasypiają szybko, ale budzą się o drugiej lub trzeciej w nocy, czując niepokój lub nie mogąc ponownie zasnąć. Często ciało nigdy nie wchodzi wystarczająco długo w głębsze fazy odpoczynku, aby utrzymać sen. W takich sytuacjach następny dzień wydaje się cięższy. Nogi czują się wolniejsze, a energia potrzebna do cieszenia się świątecznymi chwilami jest ograniczona. Delikatne, naturalne podejścia mogą czasami wspierać zdolność ciała do przechodzenia w głębszy odpoczynek, zwłaszcza w miesiącach zimowych, kiedy ciało reaguje inaczej na ciepło i krążenie. Ten temat jest ważny, ponieważ stabilny sen to nie tylko zamknięcie oczu. W miarę starzenia się nasze ciało staje się bardziej wrażliwe na zimne stopy, napięte mięśnie, zmiany w oddychaniu oraz różnice w krążeniu. Te drobne zmiany mogą sprawić, że noc wydaje się dłuższa niż jest w rzeczywistości. Seniorzy często nie zdają sobie sprawy, jak bardzo stopy, nogi, a nawet układ pokarmowy wpływają na głęboki sen. Kiedy metoda wspiera ciepło i relaks, może stworzyć spokojne warunki potrzebne do dłuższego snu.
Prosta metoda z cebulą, którą Wam przedstawię, jest delikatna, praktyczna i łatwo wkomponowuje się w wieczorną rutynę, nie zakłócając świątecznych tradycji ani komfortu wieczoru. Mój cel dzisiaj nie polega na obiecywaniu dramatycznych efektów. Chcę przeprowadzić Was przez bezpieczną, przyjazną seniorom metodę, która może pomóc ciału głębiej odpocząć. Pod koniec tego wideo zrozumiecie, dlaczego tak wielu seniorów ma trudności z utrzymaniem snu, jak cebula może wspierać nocny spokój w te chłodniejsze dni i jak prawidłowo z niej korzystać, aby ciało mogło łatwiej się odprężyć już po kilku nocach. Wideo ma charakter edukacyjny i nie stanowi porady medycznej, ale pomoże Wam lepiej zrozumieć własne wzorce snu oraz zaoferuje delikatny sposób na cieszenie się świątecznym okresem z większą energią i spokojniejszymi porankami. W miarę starzenia się ciało inaczej reguluje nocny odpoczynek niż kiedyś. Wiele osób starszych nie zdaje sobie sprawy, że głęboki sen zależy od kilku cichych procesów działających razem. Układ nerwowy musi delikatnie zwolnić, krążenie powinno przesunąć się w kierunku ciepła w dłoniach i stopach, a temperatura ciała powinna nieco spaść, aby wejść w głęboki sen. Gdy choć jeden z tych kroków zostaje zakłócony, mózg może opuścić głębsze fazy odpoczynku i powrócić do płytkiego snu, co prowadzi do wielokrotnego budzenia się w nocy. Dlatego tak wielu seniorów zasypia łatwo, ale nie może przespać całej nocy. Ciało po prostu nie kończy przejścia w głęboki sen wystarczająco długo, aby nastąpiła pełna regeneracja. Badania sugerują, że w miarę starzenia się stopniowo zmieniają się wzorce krążenia, zwłaszcza w nogach i stopach. Wielu seniorów doświadcza chłodniejszych kończyn nocą, nie zdając sobie z tego sprawy. Kiedy ciało odczuwa zimno w stopach, interpretuje to jako sygnał, że nie jest jeszcze gotowe na głęboki sen. Mózg pozostaje bardziej czujny, rytm oddechu staje się płytszy, a mięśnie pozostają lekko napięte. To delikatne napięcie nie jest bolesne, ale wystarcza, aby zakłócić głębsze fale snu. Efektem jest niespokojny sen, wczesne budzenie lub wielokrotne przebudzenia bez wyraźnej przyczyny. Kolejnym kluczowym czynnikiem jest cicha komunikacja między układem pokarmowym, układem nerwowym a mózgiem.
W miarę starzenia się komunikacja ta może zwalniać. Ciało potrzebuje więcej czasu, aby uwolnić uspokajające neuroprzekaźniki i przejść w tryb wieczornego relaksu. Nawet niewielka nierównowaga może sprawić, że mózg pozostaje półczujny, zamiast w pełni się uspokoić. Dlatego seniorzy mogą czuć się zmęczeni, ale nadal nie mogą utrzymać snu. Ciało pragnie odpoczynku, ale sygnały wewnętrzne nie są wystarczająco spójne, aby wspierać nieprzerwany sen. To prowadzi nas do zaskakującej roli cebuli. Wiele osób starszych myśli o cebuli tylko jako o składniku kulinarnym, ale jej naturalne związki mogą wspierać relaks w sposób pośredni, lecz znaczący. Gdy cebula jest stosowana na skórę lub w pobliżu stóp, ciało reaguje zwiększeniem ciepła i krążenia w kończynach. Delikatny wzrost ciepła sygnalizuje mózgowi, że bezpiecznie jest przejść w głębsze fazy snu. Proces ten przypomina działanie ciepłych skarpetek lub ciepłej kąpieli stóp, które pomagają uspokoić ciało. Naturalne aromatyczne związki z cebuli mogą również wspierać efekt uspokajający układ nerwowy. Te związki nie działają jak leki. Zamiast tego wspierają naturalny rytm ciała w wieczornym odprężeniu. W chłodniejszym okresie świątecznym różnice stają się bardziej odczuwalne. Seniorzy często doświadczają chłodniejszych nocy, napiętych mięśni i wolniejszego krążenia wieczorem. Delikatna metoda, która może wspierać ciepło i relaks, może znacząco wpłynąć na to, jak głęboko ciało odpoczywa. Gdy krążenie się poprawia, mózg otrzymuje jasny sygnał, że dzień dobiegł końca. Oddech staje się bardziej równomierny, nogi bardziej się rozluźniają, a układ nerwowy zaczyna zwalniać tempo. To pozwala ciału dłużej pozostawać w stanie snu, zamiast wielokrotnie się budzić. Zrozumienie tych prostych mechanizmów pomaga wyjaśnić, dlaczego tak wielu seniorów ma problemy z nocnym odpoczynkiem i dlaczego coś tak prostego jak cebula może być stosowane w sposób wspierający i praktyczny. Gdy stopy są ciepłe, układ nerwowy spokojniejszy, a krążenie bardziej swobodne, mózg łatwiej wchodzi w głębsze fale snu i pozostaje w nich wystarczająco długo, aby nastąpiła prawdziwa regeneracja. Nie daje to nagłych efektów, ale może pomóc ciału naturalnie wejść w głębszy odpoczynek już po kilku nocach. Oto trzy proste sposoby wykorzystania cebuli w domu, aby wspierać lepszy sen.
Każda metoda jest bezpieczna, wymaga minimalnego przygotowania i może przynieść zauważalne efekty już po 2 nocach. Jednym z najpraktyczniejszych sposobów dla seniorów na wykorzystanie cebuli dla głębszego snu jest ciepły okład z cebuli na stopy przed snem. Ta metoda działa delikatnie z naturalnym wieczornym rytmem ciała i może wspierać ciepło, komfort oraz krążenie w nogach i stopach. W miarę starzenia się wielu seniorów zauważa, że ich stopy w nocy są chłodniejsze, nawet gdy reszta pokoju jest ciepła. To chłodzenie może cicho sygnalizować mózgowi, by pozostał bardziej czujny, uniemożliwiając przejście do głębszych fal snu. Ciepły okład z cebuli wysyła ciału przeciwny sygnał, zachęca układ nerwowy do relaksu, pozwala stopom stopniowo się ogrzać i wspomaga krążenie w kierunku nocnego wzorca sprzyjającego głębszemu odpoczynkowi. Aby przygotować okład, weź niewielką ilość cebuli, około jednej łyżeczki drobno rozgniecionej lub delikatnie wyciśniętej i lekko ją podgrzej, umieszczając blisko ciepłej wody lub pozostawiając na kilka minut po pokrojeniu. Nie gotujesz cebuli ani nie używasz wysokiej temperatury, ma być tylko lekko ciepła w dotyku. Zawiń łyżeczkę cebuli w czysty kawałek materiału lub cienką bawełnianą podkładkę i delikatnie przyłóż okład do łuku każdej stopy na około 15 do 20 minut przed snem. Seniorzy powinni siedzieć wygodnie w tym czasie, pozwalając ciepłu i naturalnym związkom aromatycznym stopniowo oddziaływać na skórę i otaczające tkanki. W ciele dzieje się wtedy coś interesującego. Naczynia krwionośne w dolnych partiach nóg delikatnie się rozszerzają, poprawiając krążenie i umożliwiając większy przepływ krwi z dala od mózgu. Ta prosta zmiana pomaga mózgowi rozpoznać, że nadszedł czas na zwolnienie tempa. Mięśnie nóg rozluźniają się, oddech staje się bardziej równomierny, a układ nerwowy przesuwa się w kierunku wieczornego stanu odpoczynku. Naturalne związki z cebuli mogą wspierać łagodny efekt uspokajający dla skóry i okolicznych nerwów. Seniorzy często opisują lekkie poczucie ciężkości nóg, komfortową wagę, sygnalizującą ciału, że zbliża się czas snu.
Gdy stopy stają się cieplejsze i bardziej zrelaksowane, mózg łatwiej wchodzi w głębsze fazy snu potrzebne do przespania całej nocy. Wiele osób starszych zauważa, że gdy ciało w pełni się uspokaja, nocne budzenia stają się rzadsze, a ponowne zasypianie łatwiejsze. Kolejną delikatną metodą, która może wspierać głębszy sen seniorów, jest proste inhalowanie parowe z cebulą we wczesnych godzinach wieczornych. Wiele starszych osób nie zdaje sobie sprawy, jak mocno rytm oddechu wpływa na jakość snu. W miarę starzenia się drogi oddechowe mogą stawać się bardziej suche, rytm oddechu nieco płytki, a układ nerwowy pozostaje bardziej czujny niż powinien w godzinach wieczornych. Gdy oddech nie zwalnia naturalnie, mózg otrzymuje mniej sygnałów, że nadszedł czas na głębszy sen. Łagodne inhalacje parowe z cebulą mogą wspierać spokojniejszy rytm oddechu i pomagać układowi nerwowemu w skuteczniejszym odprężeniu przed snem. Aby przygotować parę, pokrój bardzo niewielką ilość cebuli, około jednej łyżeczki, i włóż do miski z ciepłą wodą. Woda powinna być przyjemnie ciepła, podobna do tej, jaką seniorzy używają do mycia rąk, nie gorąca i nie wrząca. Celem nie jest wytworzenie silnych oparów, lecz wydzielenie lekkiego, aromatycznego ciepła. Usiądź wygodnie, lekko pochyl się nad miską i oddychaj spokojnie przez 5 do 7 minut. Seniorzy nie muszą oddychać głęboko ani wymuszać oddechu. Spokojny, naturalny oddech wystarczy, aby ciepła para i delikatny aromat cebuli dotarły do nosa. W ciele ta delikatna para robi kilka rzeczy. Ciepła wilgoć pomaga rozluźnić napięcie wokół dróg oddechowych, czyniąc oddech płynniejszym i bardziej rytmicznym. Gdy rytm oddechu staje się równomierny, układ nerwowy odbiera to jako sygnał, że dzień zwalnia. Naturalne związki uwalniane z cebuli mogą wspierać relaksację wokół nerwów czuciowych w nosie, co ma łagodny efekt uspokajający dla mózgu. Efekt ten nie jest silny jak lek, lecz subtelny, stabilny i wspierający naturalny wieczorny odpoczynek. Praktykując tę metodę, wielu seniorów zauważa, że klatka piersiowa staje się mniej napięta, ramiona opadają nieco, a umysł czuje się spokojniejszy. Te drobne zmiany fizyczne są istotne, ponieważ ciało polega na nich, aby wejść w głęboki sen. Gdy rytm oddechu zwalnia, spowalnia również tętno. Gdy tętno zwalnia, mózg stopniowo przechodzi w głębsze fale odpoczynku.
Do czasu pójścia spać ciało jest już przygotowane do snu, zamiast walczyć z resztkami napięcia. Ta łagodniejsza zmiana może pomóc seniorom dłużej spać i budzić się rzadziej w nocy. Korzyści często stają się zauważalne już po kilku wieczorach, zwłaszcza w chłodniejszym okresie świątecznym, gdy powietrze w pomieszczeniach jest suchsze, a ciało potrzebuje większego wsparcia, by się uspokoić. Trzecią delikatną metodą, która może pomóc seniorom przespać całą noc, jest wieczorne płukanie stóp ciepłą wodą z naparem cebuli. Ta technika wykorzystuje ciepło, łagodne związki aromatyczne i uspokajającą stymulację sensoryczną, aby pomóc ciału wejść w naturalny nocny rytm. W miarę starzenia się komunikacja między stopami, układem krążenia a układem nerwowym staje się bardziej delikatna. Seniorzy często budzą się w nocy, ponieważ ciało ma trudności z utrzymaniem ciepła w stopach lub układ nerwowy pozostaje lekko aktywny. Ciepłe płukanie stóp z łagodnym naparem cebuli może wprowadzić ciało w głębszy stan spokoju, zwłaszcza podczas chłodniejszych świątecznych wieczorów, gdy temperatura naturalnie spada. Aby przygotować płukanie, pokrój bardzo niewielką ilość cebuli, około jednej łyżeczki, i umieść w małej misce z ciepłą wodą. Pozwól cebuli siedzieć w wodzie przez 10 minut, aby jej naturalne związki łagodnie przeniknęły do wody. Woda powinna być przyjemnie ciepła i komfortowa, podobnie jak temperatura, której seniorzy używają do mycia twarzy. Niepotrzebna jest bardzo gorąca woda. Celem jest jedynie delikatne ciepło, które stopy odczują jako komfortowe. Po zaparzeniu wlej wodę do małej miski i umieść stopy w środku na 8 do 10 minut. Seniorzy mogą pozostać w pozycji siedzącej i po prostu pozwolić stopom zrelaksować się w łagodnym naparze. W ciele metoda ta wpływa na kilka ważnych procesów. Ciepła woda pomaga otworzyć drobne naczynia w stopach, poprawiając krążenie. Gdy naczynia się rozluźniają, krew przepływa łatwiej w kierunku kończyn i z dala od napiętych partii górnej części ciała. To pomaga układowi nerwowemu zrozumieć, że dzień dobiega końca. Łagodny napar cebuli dodaje delikatny efekt aromatyczny, który może wspierać relaks sensoryczny.
Nerwy w stopach silnie reagują na ciepło i przyjemne bodźce, ponieważ zawierają ścieżki komunikacyjne z rdzeniem kręgowym i mózgiem. Gdy te ścieżki odbierają sygnały komfortu, mózg zaczyna uspokajać swoją wieczorną czujność. Stosując płukanie stóp, wielu seniorów opisuje przyjemne uczucie ciężkości nóg, poczucie, że mięśnie uwolniły napięcie nagromadzone w ciągu dnia. To uczucie ciężkości nie jest dyskomfortem, lecz oznaką relaksu. Gdy nogi czują się uspokojone, mózg ma mniej powodów, by pozostawać czujny. Oddech staje się wolniejszy, tętno bardziej stabilne, a ciało zaczyna przygotowywać się do snu. Do czasu osuszenia stóp wewnętrzny rytm seniorów zaczyna już przechodzić w nocny odpoczynek. Wiele osób starszych doświadcza lepszego snu dzięki podstawowym metodom z cebulą, ale istnieje bardziej zaawansowane podejście, które może wzmocnić te efekty i wspierać dłuższy, głębszy odpoczynek. Ta technika koncentruje się na delikatnym wchłanianiu i sposobie, w jaki ciało reaguje, gdy niewielka ilość naturalnych związków cebuli jest połączona z uspokajającym wieczornym składnikiem odżywczym. Seniorzy często nie zdają sobie sprawy, że ciało lepiej się uspokaja, gdy układ nerwowy otrzymuje wsparcie zarówno od zewnętrznych sygnałów relaksacyjnych, jak i wewnętrznego odżywienia. Gdy te dwa elementy działają razem, ciało może łatwiej wejść w głębszy sen. Aby wykorzystać tę zaawansowaną technikę, weź bardzo małą porcję świeżej cebuli, nie więcej niż jedną łyżeczkę, i odstaw ją w małym naczyniu obok łóżka na około 30 minut przed położeniem się spać. W tym czasie cebula stopniowo uwalnia łagodne, naturalne związki do powietrza. Nie są one silne ani przytłaczające, po prostu tworzą delikatną, aromatyczną obecność, która może zachęcać ciało do relaksu w miarę zbliżania się pory snu. Podczas gdy cebula odpoczywa, seniorzy mogą spożyć niewielką ilość uspokajającego składnika odżywczego, na przykład łyżeczkę jogurtu lub kilka kęsów prostego produktu bogatego w białko albo zdrowe tłuszcze. Nie jest to posiłek, jedynie mała porcja wspierająca stabilną energię nocną i pomagająca zapobiec nagłym spadkom cukru we krwi, które czasami powodują nocne budzenia. W ciele to połączenie tworzy efekt stabilizujący.
Mała porcja wieczornego odżywienia pomaga układowi pokarmowemu wysyłać sygnały komfortu i satysfakcji. Te sygnały przechodzą przez nerwy jelitowe i komunikują się z mózgiem, zachęcając go do uspokojenia się. Jednocześnie delikatny aromat cebuli w pokoju może wspierać rozluźnienie nerwów czuciowych w nosie. Te sensoryczne ścieżki łączą się bezpośrednio z obszarami mózgu odpowiedzialnymi za emocjonalny spokój i nocny rytm. Gdy sygnały wewnętrzne i zewnętrzne docierają jednocześnie, układ nerwowy łatwiej przechodzi w swoją nocną fazę. Wielu seniorów opisuje, że w ciągu kilku minut od położenia się do łóżka oddech zwalnia, jakby ciało wreszcie zrozumiało, że dzień dobiegł końca. Klatka piersiowa staje się miększa, nogi rozluźniają się, a umysł przestaje powtarzać myśli z dnia. Ta łagodniejsza przejście do snu pomaga zmniejszyć nocne budzenia i wspiera dłuższe okresy nieprzerwanego odpoczynku. Seniorzy mogą zauważyć, że w okresie świątecznym, gdy wieczory są chłodniejsze, a rutyny bywają nieprzewidywalne, ta zaawansowana metoda daje poczucie stabilności i komfortu, które utrzymuje się przez całą noc. Technika jest prosta, a jednocześnie bardzo wspierająca. Nie polega na silnych efektach, delikatnie synchronizuje wewnętrzny rytm ciała z uspokajającym otoczeniem, pozwalając seniorom wejść w głębszy sen z większą pewnością i budzić się bardziej wypoczętym i stabilnym. Choć metody z cebulą i zaawansowana technika są łagodne dla większości seniorów, ważne jest, aby słuchać własnego ciała. Jeśli pojawi się nietypowy dyskomfort, uporczywe, niespokojne odczucia lub nowe objawy, takie jak obrzęki nóg, dolegliwości w klatce piersiowej, duszność czy silne skurcze, należy przerwać rutynę i skonsultować się z lekarzem. Te metody wspierają krążenie, ciepło i relaks, ale nie zastępują oceny medycznej w kwestiach zdrowotnych. Komfort osobisty ma znaczenie. Niektórzy seniorzy mogą preferować mniejsze porcje cebuli lub umieścić ją nieco dalej od łóżka. Podobnie zaawansowana metoda łączenia cebuli z małą porcją białka lub zdrowych tłuszczów powinna pozostać umiarkowana, aby uniknąć zaburzeń trawienia. Praktykowane uważnie, te rutyny mogą pomóc nogom, mięśniom i układowi nerwowemu się uspokoić, wspierając głębszy, bardziej ciągły sen.
Stopniowa obserwacja i delikatne dostosowania pozwalają seniorom poprawiać sen w sposób bezpieczny i pewny, szczególnie podczas chłodniejszych nocy lub intensywnych okresów świątecznych. Teraz, gdy rozumiesz, jak łagodne rutyny z cebulą i zaawansowana technika mogą wspierać głębszy sen, czas wprowadzić je do wieczornej rutyny. Seniorzy, którzy stosują te metody regularnie, często zauważają, że ich nogi są cieplejsze, mięśnie bardziej rozluźnione, a układ nerwowy sygnalizuje zakończenie dnia, co pozwala na dłuższy i spokojniejszy odpoczynek. Takie małe, proste zmiany mogą stopniowo poprawić noce, zapewniając więcej energii, stabilności i komfortu w ciągu dnia. Jeśli uważasz, że to wideo było pomocne, zasubskrybuj nasz kanał i podziel się nim z przyjaciółmi lub rodziną, którzy również mogą odnieść korzyści. W ten sposób pomagasz sobie i wspierasz społeczność seniorów szukających bezpiecznych, opartych na badaniach sposobów na poprawę snu i ogólnego samopoczucia. W miarę zbliżania się okresu świątecznego, te małe zmiany mogą pomóc Ci cieszyć się jaśniejszymi porankami, spokojniejszymi wieczorami i większą energią do świątecznych celebracji. Chętnie usłyszymy od Ciebie w komentarzach poniżej. Aby rozprzestrzenić świąteczną radość, wpisz w komentarzach wesołych świąt i połącz się z innymi seniorami, którzy w tym sezonie poprawiają swój sen w naturalny sposób. Od nas wszystkich życzymy spokojnych nocy, wypoczętych poranków i naprawdę radosnego okresu świątecznego. To wideo ma charakter wyłącznie edukacyjny i nie stanowi porady medycznej. Zawsze skonsultuj się z lekarzem, jeśli masz obawy dotyczące snu lub jakichkolwiek schorzeń. Łącząc świadomość, drobne zmiany i łagodne metody, o których mówiliśmy, możesz cieszyć się bardziej spokojnymi nocami, stabilniejszymi dniami i szczęśliwszym okresem świątecznym.